Było?
No nic nie było, co mi miało być? Cisza w eterze.
W czym?
Cisza w eterze.
W ocerze?
Eterze.
Co to jest eter?
O nie.
Taki środek do tego, do sypiania, tak?
Eter!
No.
Powietrze! Jarzysz? Nie. Ojej. A tablicy narysować?
No.
<laughs> No, bo później popsuję i co będzie?
Tylko to nie jest tablica. Będziesz musiał płacić.
No. A takie coś kosztuje, nie?
Ciekawe ile, nie?
No.
Ile byś musiał robić na takie coś?
Cały miesiąc.
Bo żeby tylko cały miesiąc.
Nawet tego nic nie trafiło.
Weź trochę tam pościelaj, Mirek.
No jakby nabrudziłeś, to teraz trzeba umyć.
Ale patrz, ta żona jego to dobrze ma z nim, nie?
No.
Posprząta tego.
A ja o panie.
Dbasz o nią, nie?
Ze mną to jak z dzieckiem. Za rączkę i do baru. <laughs> No co? Dobrze mówię.
Gdzie on był ochroniarzem, że ma koszulkę ochrony?
Mirek.
A gdzie ty byłeś ochroniarzem?
Nigdzie nie mówię.
W sklepie Sługockiej?
Jeszcze sobie skombinuję taki podkoszulek.
A gdzie to kombinujesz?
Tak?
Pan.
Chyba ten kolega.
Mam takie chody.
Chyba ten kolega z Pniewa w ochronie robi.
Prezydenta.
To
Z niego prezydent jak ze mnie kozi trąbka.
w sklepie dają takie, nie?
I tu.
Leser.
Gdzie leżysz?
Leser mówię, a nie leży.
Lepiej?
Leper nie żyje.
A ja. Leser!
A co to jest?
Laser!
Nie dogadały się.
No nie.
To było już ciężko dogadać.
Dalej mamroczesz po tych mamrotach.
No, trochę.
A w tych chrupkach co robiłeś tam w tej Oleśnicy?
Chrupki sprzedawałem.
Jadłeś?
Na lewo?
Tak.
To jakie wynosiłeś?
Normalnie.
Jak?
Bramą.
I w czym?
W plecaku.
Tak?
No a co?
To ile takich paczek mieściło się w plecaku?
3, 5.
To po ile sprzedawałeś?
Po 3 złote. <laughs> Była kasa? Była.
To na pakowaniu byłeś czy na jedzeniu?
Na układanie.
Po ile wkładałeś?
Do kartona?
Nie do paczki.
Paczki.
Ile? 20 sztuk? 10?
A ile się dało.
A ile się dało?
A to pierwszą praktykę miałeś tam, gdzie ci te samochody skręcali, tak?
Tak.
I co tam robiłeś?
A wszystko. Części przynosiłem.
Przynosiłeś części?
No.
Dobre chociaż?
Klucze czyścił.
Tak jak Rysiu mówi. Klucze. A ja trochę kluczy przywiozłem do domu.
Tak?
A jak?
Dlatego ten zakład upadł.
To taki... Codziennie poszedłeś tam bankructwo firmy.
<laughs> A jak?
Przez ciebie Polska nie ma swojego samochodu.
Co? Ja pod cykami będę jeździł. A to gówno nie auto.
Jakie?
Dół.
To tam DU skręcali?
To jak Dajewo?
No. Tak. Jakie żabki.
Żabki?
Aha.
A Matis to co to jest? Żaba.
Żaba.
No.
I co tam robiłeś? Koła przekręcałeś?
A ja?
Masz prawo jazdy?
Żeby wypadku było.
Nie mam.
Czemu?
A po co?
No jaka po co? Żeby jeździć.
Po co?
Dwa rowery masz.
Prawo jazdy mi potrzebne.
Żeby zaraz zabrali, nie?
No.
A rentę masz? Nie.
Po co mi renta? Ten dalej o tej rencie.
Masz nie?
A to ile bierzesz tej ręki?
Ja nie mam renty.
Czemu?
Nie masz?
Nie masz?
To tyle praktyk miałeś wszystkiego.
W ogóle.
Nie.
Ja i renta, wiesz co, Łukasz?
A nie mógłbyś się postarać o jakąś rentę?
Jest za młody.
Co, udam przed lekarzem pierdolniętego?
<laughs> Nie musisz udawać, Mirek.
Przy zielonce?
No. Daliby ci, co by ci nie dali. Dobrze byś dwie kaczki w torbę i...
Tak, jeszcze co, butelkę wina,
No.
No.
albo paczkę kondonów, co? <laughs>
A nie zostało ci wina z tej rozlewni?
Nie?
Żadnego mamrota nie dostał?
Nie ma.
Wszystko wypiłeś.
Muszę zrobić sobie.
Umiesz wino robić?
A ja?
Z czego robisz wino?
Będę gówno.
Z jarzyn.
Z czego?
Z jarzyn?
No.
Z marchewki takiej?
Z jarzyn.
No, z jarzyn,
No, z jarzyn!
Marchewka całe
a ja zrozumiałem z jadzin.
Ja?
Z jadzin.
A ja.
Z jarzyn, no!
A ja zrozumiałem z jadzin.
<laughs> Z jarzyn.
Z jarzyn.
Gwiazdy.
Daj samochód, kurwa.
Ale jest jakie dobre?
Wierzy chyba.
Zwierzyn! Tak?
Z jeżym.
No.
A, z jeżym.
No to co mówisz, że z jarzyn?
A różnie mówią. Jerzyna czy pierzyna, chuj wie co.
Ale już Jeżyny jeszcze nie piłem wino.
Musisz zrobić, to spróbuję.
To jest.
A bimber też robisz?
Wielka ilość spirytusu.
A bimber?
Bimber też robisz?
Nie.
A robiłeś? Robiłeś?
Nie robię.
A robiłeś kiedyś?
Nie robię i nie robić nie będę. Bo to się nie opłaca. Nie mam sprzętu.
A tak w domu co robisz po pracy?
Co?
Po pracy co robisz w domu?
Muzyki słucham.
Jakie?
Obojętnie, jakiej chcesz. Hip-hop, dance.
No zaśpiewaj coś z hip-hopu. Co lubisz najbardziej?
O kurwa.
Taki twój hit ulubiony.
A słuchałeś, ty jesteś ruda?
Nie, jak to leci?
<laughs>
No weź tak zanuć coś.
Chociaż początek.
Może słyszałem, ale tytułu nie znam.
Jak to było?
No to tytuł jest ruda, no.
Jak to było?
No a dalej?
No ja wiem, jak było dalej.
No słuchałeś i nie wiesz?
Kurwa, zamęczył.
No i do usta nieszkodliwie płaci.
Kurwa!
I co jeszcze tam robisz w tym domu?
Wie. Dawaj.
No dawaj, dawaj.
Dawaj.
Jak to było?
Deszała piosenka takiego.
Weź no, dawaj no.
Nic nie będę nucił. Klapaczka mnie boli.
A co jeszcze robisz ciekawego?
Czemu tej taśmi nie wezmę z tego?
A?
Co?
Przyjedzie.